Witam wszystkie lwy na czytaniu na miesiąc maj 2020. Przypominam i zaznaczam, że jest to czytanie ogólne, jest to czytanie energii, głównych energii na ten miesiąc. Także zabierzcie ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, to, co do Was pasuje, to, co pasuje do Waszego życia, to, co pasuje do Waszych emocji i tak dalej. To, co nie rezonuje, pozostawcie żywiołem. Proponuję sprawdzić jeszcze czytanie dla swojego ascendentu, znaku księżycowego, wenusowego, marsowego czy Merkurego. W tym rozkładzie będę używać dwóch talii, tarot snów i tarot nocy. Z tarota nocy wyjmiemy sobie jedną kartę, która będzie radą na wszystkie sprawy dotyczące tego miesiąca dla Was. Oczywiście karty wcześniej tasowałam. Tak jak mówię, zaczniemy od rady na energię. Także pamiętajcie, że to są energie główne i Wy musicie sobie je już dopasować do swojej historii. Jeżeli chcecie konkretnej pod Was prognozy na dany miesiąc, no to wtedy zapraszam do kontaktu indywidualnego. Dobrze. Rada dla lwów na miesiąc maj. Mamy tak. Czwórka buław. Zobaczymy, co tutaj mamy w czwórce buław i jak ona się odniesie do dalszego czytania. Odnaleziona harmonia. Nadszedł czas, by wyjść na światło dzienne i świętować. Twój projekt, pokażę może tą kartę, jak się uda. Twój projekt jest na dobrej drodze i pokój wprowadza do Twojego życia. Korzystaj z tego. Czyli w tym miesiącu, drogie lwy, korzystajcie z wszystkich chwil spokoju, ze wszystkich chwil świętowania, że ze wszystkich chwil radosnych, tak, żeby świętować bezpieczeństwo, harmonię, spokój i korzystać z tego. Taka jest rada, niezależnie od tego, jakie dalej karty będziemy mieć. Myślę, że tak będzie widoczne. Trochę mam inaczej teraz ustawienia i nie mogę się jeszcze do tego przyzwyczaić za bardzo. Dobrze, to lecimy dalej. Lwy, maj 2020. Lwy.
Dobra. Jakie jest serce czytania, temat główny tego miesiąca dla Was? Królowa kielichów. Uczucia, uczucia i jeszcze raz uczucia. Będzie to miesiąc bardzo emocjonalny. Byleby nie był troszeczkę nadwrażliwy emocjonalnie. Będziecie prawdopodobnie postrzegani, albo Wy będziecie postrzegać rzeczywistość przez pryzmat emocji i uczuć, tak? Możecie być całkowicie tak jakby pochłonięci tymi emocjami. Ale cały czas będę przypominać o tej radzie, żeby właśnie z tego korzystać i żeby z tego się cieszyć, tak? Myślę, że będziecie nastawieni na miłość, na kochanie. Będziecie potrafić być może oczarować kogoś swoją, nie wiem, uczciwością, marzycielską naturą, tak? I bardzo takim będziecie rozumieć siebie, swoje działania, swoje emocje i działania i emocje innych osób. Myślę również, że ta karta też mówi o takim odrzucaniu racjonalizmu. A zobaczymy, jak to się będzie dalej rysowało w dalszym czytaniu. W każdym razie w sercu czytania macie kielich napełniony emocjami i właśnie sercem, czyli to tak jakby będzie głównym tematem tego miesiąca dla Was, drogie lwy. Co przechodzi do przeszłości? Do przyszłości. Dobrze, tu jest widać wszystko. Tak, mówię, trochę mi się muszę tutaj pozmieniać. Do przeszłości, moi drodzy, przechodzą takie działania niepewne, działania nowe. Do przeszłości przechodzi jakiś początek, tak? Jakaś niewiadoma droga. Mam wrażenie, drogie lwy, że dla Was pewna niewiadoma, pewna nowość może się zakończyć. Wy w tym miesiącu możecie mieć określone, jasne cele, czego chcecie, czego potrzebujecie i wyznaczony cel i mniej więcej wyrysowana droga do osiągnięcia tego celu. Bo głupiec nam mówi o początku, o wielkiej niewiadomej, czyli nie wiadomo, co się będzie dziać, nie wiadomo, jaką drogą będziemy podążać. Także to macie, drogie lwy, za sobą. To macie przepracowanie i taka może też niedojrzałość też jest u Was już przepracowana. Co się dzieje teraz? Czym się będziecie zajmować teraz? Będziecie zajmować się swoim otoczeniem. Mam wrażenie, że będziecie pielęgnować tą równowagę, tak? Rada. Cokolwiek by się nie działo, pielęgnujcie tą równowagę, która jest w Waszym życiu i harmonię, która jest w Waszym życiu. Możecie się też troszeczkę izolować w tym miesiącu, ale na tej zasadzie, żeby cieszyć się tym, co mamy, zauważać to, co mamy, zauważać piękno w sobie, zauważać, cieszyć się z takich drobiazgów, z rzeczy bardzo subtelnych i być może dla niektórych nawet niezauważalnych, prawda? <clears throat> Będziecie skupiać się na tym, żeby stworzyć sobie bezpieczne otoczenie, tak? Otoczenie, w którym będziecie się czuć dobrze, przyjaźnie, tak? I Wy będziecie mieć poczucie, że Wy zasługujecie na to, że Wy zasługujecie na tą harmonię, tak? Na ten spokój. Że te wszystkie niewiadome się kończą. Zasługujecie i będziecie stwarzać sobie taki świat, byleby się za bardzo nie zamknąć w tej swojej skorupie i w tym swoim świecie, tak? W tej swojej stabilności. Troszeczkę jednak cieszyć się tym jak najbardziej, ale żeby nie zamykać się zupełnie od świata zewnętrznego. Tak czy tak, nie zamykać się. Kto nam co, jak tutaj, że tak powiem, a może nie powiem, bo to już temat jest wyczerpany i taki już przerzuty bardzo. W każdym razie upiększaj swoje otoczenie, będziecie to robić i na tym będziecie się skupiać. Jaki będzie wynik tej dziewiątki monet? Ano, że wynik będzie taki, że Wy będziecie patrzeć z nadzieją na przyszłość. Będziecie mieć takie poczucie spełnienia, poczucie takiego spokoju i to Wam da, tak jakbyście zasiali jakieś ziarno i byli pewni, że ono wyrośnie, tylko na to potrzeba czasu. Być może w sprawach finansowych, tak? Że już wiecie, że pewne problemy się skończyły, pewna niewiadoma przeszła do przeszłości, tak? Pewna też niedojrzałość. Teraz pielęgnujecie to, co macie I tą harmonię wykorzystujecie, tak? I świętujecie, cieszycie się z tego, co macie. I to Wam da perspektywy na to, że będzie lepiej, tak? Takie dobre, pozytywne myśli. Co dalej? Jakie jest wyzwanie dla Was w tym miesiącu? Wyzwaniem jest szóstka mieczy. Być może nie będziecie chcieli komunikować się z kimś zdalnie, tak? Przez internet, przez komputer, tak? Może będziecie chcieli więcej bliskości, więcej czułości, tak? Więcej emocji. Może znajdujecie się w takiej sytuacji, że zbyt długo, nie wiem, nie widzieliście się z jakąś osobą, albo zbyt długo nie mieliście kontaktu z czymś lub z kimś, na czym Wam zależy. I ten kontakt jest jeszcze oddalony, on się jeszcze nie przybliżył do Was, tak? I ta komunikacja jeszcze jest tak jakby w oddali i to jest dla Was wyzwaniem, że będziecie mieć problemy właśnie z taką komunikacją być może zdalną, że Wy będziecie bardziej potrzebować bliskości i realności, tak? Jaka jest rada, jeszcze raz powtarzam, na to wyzwanie, na ten problem? Rada jest właśnie to, żeby mimo wszystko korzystać z tego, co się ma. Cieszyć się z tego, co się ma. A to, czego nie macie jeszcze, nadejdzie. Przypłynie, tak? <clears throat> Możecie mieć też, drogie lwy, takie wrażenie, patrząc jeszcze na tą szóstkę mieczy, że tak jakby ktoś Wam ograniczył kierowanie i kontrolę, sprawowanie kontroli nad własnym losem, tak? Że <clears throat> możecie mieć poczucie, że ktoś Wam coś narzuca, że Wy nie macie kontroli nad tym, co się dzieje, tak? Takie może być jeszcze wyzwanie. <clears throat> Myślę, że teraz tak do końca nikt nie ma pełnej kontroli nad swoim, że tak powiem, życiem. Ale rada jest jaka? Ciesz się z tego, co masz. Tak? Bo mimo wszystko harmonia jest. Dobrze. Na czym, słuchajcie, <clears throat> na czym się skupić? Skupcie się na tym, że słońce <laughs> jest, że jest maj i na tym się skupcie, tak? Emocjonalnie podchodźcie być może też do pewnych rzeczy. Na czym się skupcie, tak już zupełnie bardziej na poważnie, aczkolwiek na słońcu też się skupcie.
Właśnie, odnośnie tego wyzwania, że Wy możecie mieć poczucie, że nie macie kontroli nad własnym życiem, że właśnie jakiś Apollo tutaj Wam, słuchajcie, włada tak planetami, tak przekłada planetami, tak nimi manipuluje, że Wy przez to nie macie kontroli żadnej, tak? Bo to też może być wyzwanie, taki brak poczucia kontroli nad swoim życiem, że jakoś te planety Wam się tak poukładały, że nie możecie z pewną sprawą ruszyć do przodu. Więc na czym się skupić? Skupcie się na tym, żebyście to Wy układali swoją rzeczywistość, żebyście to Wy mieli te przysłowiowe planety w swoich rękach, żebyście Wy byli tym mężczyzną, który włada swoim życiem, który włada słońcem i który włada wszystkim. Że miejcie poczucie, że Wy macie stabilność i skupcie się na tej stabilności i skupcie się na tym, że to nie jest tak, że ktoś Was ogranicza, że Wy do czegoś nie możecie dopłynąć, że się Wy z czymś nie możecie skomunikować, że ktoś Wam psuje plany. Skupcie się na tym właśnie, żebyście to Wy mieli życie w swoich rękach. Bo je macie, bo niepewność i niedojrzałość jest za Wami. Wy będziecie wiedzieć, wasze serce będzie wiedzieć, jak postępować, bo tu mamy królową kielichów. To jest kobieta bardzo mądra, bardzo intuicyjna. Wam być może, drogie lwy, intuicja, bo to jest karta raka, czyli rak, intuicja, tak? Że wy będziecie, drogie lwy, będziecie umieć, karta raka, karta ryb też, tak? Czyli woda, podświadomość, intuicja, tak? Czyli wy będziecie podświadomie wiedzieć, jak wykorzystać tą siłę, tak? Jak przysłowiowo władać tymi planetami, tak żeby one nie władały wami, tak? I jak wykorzystać ten spokój i tą harmonię. Wasza siła w tym miesiącu. Waszą siłą jest to, mamy tutaj jeszcze na spodzie giermka monet, który też może mówić o jakichś takich pozytywnych, nowych rzeczach materialnych, przyziemnych. Ale jaka jest wasza siła? Wasza siła jest taka, że będziecie umieli wybrnąć ze wszystkich sytuacji. Być może nie do końca w taki sposób jawny dla wszystkich. Być może wy będziecie się jawić dla wszystkich tak jakby nie wy, tak? Tak jakby nie lwy, tak? Tylko bardziej, bo to uczucie, tu jest ta woda, tak? To jest nie wasza energia, można tak powiedzieć, tak? Bardzo uogólniając oczywiście.
Bo nie każdy tylko jest wodą, ogniem, powietrzem i ziemią, tylko mamy oczywiście domieszkę każdego żywiołu, ale będziecie troszeczkę właśnie tak działać, tak troszeczkę skrycie, po kryjomu, tak? I komuś się będzie być może wydawać tak pod osłoną nocy, tak? Pod osłoną księżyca. I to będzie wasza siła, tak? To będzie siła taka, że wy tak jakby się odradzacie i stajecie się na chwilę w tym miesiącu troszeczkę taką inną osobą, nie do końca poznaną i dla wszystkich. Myślę, drogie lwy, że mimo wszystko to jest bardzo dobre, bardzo dobre dla Was czytanie. I myślę, że dużo emocji w Waszym życiu wyjdzie Wam na dobre. Dużo spokoju w Waszym życiu wyjdzie Wam na dobre. Bo ja tu widzę przede wszystkim spokój, a pewne niepewności odchodzą do przeszłości. Także ja Wam życzę w tym miesiącu, drogie lwy, wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia.